Halo, cześć, dzień dobry ludziska, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony AgroTeam Games, nie Podkarpacie już nie, bo miałem, bo chciałem powiedzieć pod, y, Podkarpacie, ale już dzisiaj nie. Dzisiaj Games, w dzisiejszym odcinku, jak sami na ekranach możecie zauważyć, jest z nami Ursus dwanaście dwadzieścia cztery oraz siewnik do zboża, czyli w dzisiejszym odcineczku, jak jest z nami siewniczek, to oczywiście się zajmiemy siewami. Tak, y, siewami się zajmiemy, tam już, no, już tak jakby po zimie, tak mogę powiedzieć. Tak wam ludzie powiem i co, bez zbędnego gadania sobie wsiadamy i jedziemy, no nie? Jedziemy jakieś pola zasiać. Dlaczego by nie? Zasiejemy sobie tutaj to pierwsze koło farmy. Tutaj sobie zasiejemy, co sobie tutaj zasiejemy? Tutaj sobie zasiejemy, to jest, y, pszenicę sobie zasiejemy. Myślę, że to nie będzie głupi pomysł i że to będzie bardzo dobry pomysł. Jakby inaczej, myślę, że z prędkością, no, tak troszeczkę zmniejszymy, tak z dwanaście, o, z dwanaście na godzinę możemy spokojnie lecieć z tym siewnikiem. Dlaczego by nie, ludzie, ja to nagrywam z rana, w środę, w czwartek. Wy w czwartek widzicie ten odcinek, bo wczoraj miałem nagrać po live'ie odcinek, ale położyłem się i usnęło mi się i się dopiero rano obudziłem o szóstej. A dobrze, że mam na dziewiątą czterdzieści do szkoły, to mogę spokojnie dla was odcinek nagrać, no nie? I sobie nagrywam właśnie. Wykąpałem się jeszcze z rana, zjadłem. Zjadłem, no i postanowiłem, że nagram dla was odcinek, żebyście nie byli bez odcinka, ale już tam siedemnastka na różnych kanałach się pojawia. No na moim jeszcze niestety nie, bo jeszcze gra do mnie nie dotarła. Jeszcze nawet nie wiem, czy zamówi-, siostra zamówiła, czy nie. Mówiłem jej wczoraj trzy razy, że zamówiła. Nie wiem, mam nadzieję, że zamówiła, bo jak nie, to kurde mać. Chcę dostać przy dzień premiery lub dzień przed premierą tego farminga, żeby jak najszybciej zacząć grać. I już mam dwa pomysły na serię. Jedną z widzami na Sosnówce. Tak, dobrze mówię, na Sosnówce z widzami. I na tej, na tej amerykańskiej, y, na y, singlu. Singlu czy tam na multiplayer. Jeszcze nie wiem. Ale jedno z dwóch zapewne będzie. <clears throat> Coś takiego. Miałem serię taką, ja to nie będę mówił, może ktoś mi pomysłu nie ukradł, ale możecie się domyślać zresztą. I ludzie, przepraszam was, że wczoraj live trwał niecałe półtorej godziny. Miał trwać do godziny dwudziestej, od osiemnastej, ale trwał troszeczkę krócej, ponieważ nie miałem siły. Byłem zmęczony po całym dniu w szkole, od ósmej do szesnastej trzydzieści siedziałem. dwadzieścia po piątej byłem dopiero w domu, no i zjadłem i poszedłem od razu robić dla was live'a. Nawet się nic wczoraj nie pouczyłem na dzisiaj, dlatego idę, jadę dopiero na dziewiątą czterdzieści. Bo mam na pierwszy angielski, to ma pytać, na drugi mam niemiecki, to tak samo ma pytać. <coughs> Więc wolę nie ryzykować, wolę sobie w domu zostać. No, tam będę miał nieobecność, to się usprawiedliwi.
No więc was naprawdę przepraszam, nie miałem wczoraj kontrakt, wcale nie miałem siły, tak wam powiem. Ale no co zrobisz, nic nie zrobisz. Już czekam z niecierpliwością do tego Farminga siedemnastkę, aby jak najszybciej wyszła, bo rany boskie. Już jak widziałem, u, nie powiem u kogo widziałem, ale tam u dwóch osób, które nagrywają Farminga, to już widziałem, że mają już powrzucane dzisiaj odcinki z rana, się u, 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 obudziłem się po szóstej. No i tak kurwa leżę, leżę i za chuja nie mogłem usnąć za przeproszeniem. No i co ja będę robił? No to odpaliłem sobie YouTube'a i tam widzę, że wrzucili jakieś filmiki, no to sobie oglądam. No i tam oglądałem. Naprawdę dość fajnie, zajebiście to wygląda. Fajne maszynki są i w ogóle. Ale my musimy na moim kanale jeszcze poczekać do Farminga siedemnastki, troszeczkę. Dzisiaj nie wiem ludzie, czy będzie live'ik, bo kończę szkołę chyba o czwartej będę w domu, później na wpół do piątej mam na trening. No i pojadę na trening, wrócę, to będzie coś koło szóstej mi się skończy trening, przed siódmą będę w domu. O siódmej jak się wyrobię, wszystko zjem, wykąpię, ogarnę się. No i nie wiem, czy później będę robił live'a, czy nie będę. Zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało. No kurde, ale mało litrów, dwadzieścia dziewięć litrów paliwa tylko jest w Ursusiku. Trzeba będzie zaraz chyba pojechać zatankować. Jak mi braknie paliwa, to rany boskie. Może mi nie braknie. I było dobrze. No zboża też dużo nie idzie. Więc się cieszę, ten kawałek jeden zasiejemy. Na spokojnie. No jeszcze mam nadzieję, że się wyrobię z wrzuceniem odcinka. Odcinek pojawi się o godzinie piętnastej. Tak, piętnasta, dobrze mówię? Tak, piętnasta, o piętnastej godzinie się odcinek się pojawi. W tym roku tutaj będziemy mieli bardzo dużo pszenicy. Pszenicy oraz jęczmienia. Jedno pole rzepaku będzie. I jedno pole, ale takie większe kukurydzy. Ale kukurydza pójdzie na ziarno. Będziemy mucili. Tylko nie wiem, czy tą serię już dokończymy w siedemnastce, czy jeszcze przed siedemnastką. Nie wiem, zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało. Bo na razie mam bardzo dużo pól i trzeba będzie na live'ach to podzasiać. No i dlatego będę chciał dzisiaj zrobić live'a, jeżeli mi się uda oczywiście. To jest. I teraz kurwa. O, widzicie się, bo boksuje on się w tym. Na worce. Nie wiem, czym to jest spowodowane, ale mniejsza o to. A zwłaszcza jakbym jechał z pługiem, to jeszcze bardziej by boksował.
Nie wiem, naprawdę, nie wiem czym to jest spowodowane, no ale co zrobisz? Nic nie zrobisz. Zasiejemy to pole, zobaczymy ile minut trwa odcinek, ale pewnie coś koło dziesiątki będzie trwał. Teraz, na razie, tak myślę do dwudziestu minut max. Jeszcze na jedno pole jakieś przejadę. Dobra, no i jedziemy z tą or-, znaczy z tymi siewami, widzicie? Widzicie jak ciężko ma? I to bardzo ciężko. Tutaj już cały czas orka jest, więc jeszcze gorzej będzie. Ale no co poradzisz? Co zrobisz? Nic nie zrobisz. Taki urok natury. Także wam powiem, osiewnik już się obrudził o owce. My owiec nie będziemy hodowali, bo nie potrzebujemy. No dawaj, dawaj Zbyszek. Okej, tutaj dźwigniemy sobie to. No siedem minut odcinka, więc jeszcze myślę, że jedno pole spokojnie możemy pojechać zasiać. I to pole będzie, wiem chyba które. Tylko tam zasiejemy co innego. Hmm, rzepak. Rzepaczka zasiejemy. Tak, rzepak, a tutaj koło tym na farmy też. Nie, albo tu nie. Tu zasiejemy jęczmień. Jęczmień tym razem. Tutaj gdzie kukurydza była, oczywiście. Bo rzepak będzie na jednym dużym polu. Aha, nie włączyłem siewnika, oks. Dobra, teraz już możemy lecieć. Tak z trzynaście na godzinę. Myślę, że będzie gitara, siema, łokieć pięta i nie ma klienta. Dzisiaj też bez kamerki, bo się ty wykąpałem się przed odcinkiem. No jestem po prostu, no, no wiecie, bez ciuchów. Znaczy, no, no dobra, wiecie mniej więcej o co chodzi, mam taką nadzieję. Dobra, jeszcze mam prawie półtorej godziny do autobusu, ale coś takiego jest siódma czterdzieści dwa, ale za dwadzieścia dziewiąta już muszę być na przystanek, bo mam do niego trzy kilometry. No nie trzy, dwa, dwa i pół max.
Zobaczymy wszystko, jak to będzie wyglądało. Tutaj ładnie się kurzy, sucho jest, strasznie, naprawdę straszne sucho jest. Tam belki stoją. W tym roku chyba belek nie będziemy robili, bo nie potrzeba. Tak wam powiem. No, z niecierpliwością czekam, aż tu przyjdzie do mnie Farming siedemnaście. Tylko niestety będziemy grali na razie na minimalnych yy, ustawieniach, ale to z czasem się pozmienia, zobaczycie ludzie. <clears throat> Dobrze, te, te pola wszystkie są moje. Tu sobie mogę nawrócić. No, a dwadzieścia jeden litrów paliwa starczy mi. <clears throat> Mam taką nadzieję. No jeżeli braknie, to się mówi trudno. Tutaj troszeczkę przyspieszymy, żeby to zasiać szybciej. Naprawdę, na całą szerokość, nawet ile ciągnik może mieć? Na dwa i pół metra spokojnie to bierze, nawet na trzy ten siewnik. Więc gitara się ma, łokieć pięta i nie ma klienta, że tak powiem. No okej. I lecimy na pełnej teraz. Jakby inaczej. Jeszcze muszę sobie parę piosenek pościągać na telefon, żeby mieć co słuchać. Tak wam powiem, teraz drobnego laga złapałem. Nie wiem dlaczego. Przez cały odcinek nie złapałem, ale teraz w połowie tego odcinka. No dobra, o, spoczko. Spoczko, foczko. Myślę, że jesteście w stanie zostawić te dziesięć łapek w górę, nawet, nawet osiem. Ale ja jestem ciekaw, dlaczego pod ostatnim odcinkiem było tak aż bardzo dużo łapek w dół. To mnie naprawdę ludzie ciekawi. Było chyba pięć w górę i cztery w dół. Ja nie wiem, co się stanęło, dlaczego tak się stanęło. Jakbyście mogli, to weźcie to zdjęcie i nie dawajcie łapeczek w górę, tylko łapkę w dół. Znaczy łapkę w dół nie dawajcie, ale dawajcie łapkę w górę. Pomyliło mi się, przepraszam. No. No tak jak będzie w dół, to wiecie, no to będę smutny przez to. No ogólnie mamy już dwieście sześćdziesiąt subskrypcji. <clears throat> Coś takiego, coś w tym stylu. O ile się nie mylę. Okej.
No i gitara się ma, łokieć pięta i nie ma klienta, że tak powiem ludzie. No tutaj możemy sobie ładnie, pięknie nam to idzie jechanie. Jeszcze mi miniaturkę szczela, ale to już po odcinku. To muszę frapsa włączyć i w ogóle i tak dalej i tak dalej. Wiecie, o co chodzi, mam taką nadzieję. <clears throat> Myślę, że tutaj po ogórniku powinny być bardzo dobre plony. No tutaj był obornik rozrzucany. Tak, tu był obornik rozrzucany. Tak, tutaj był obornik, wcześniej była kukurydza. Kukurydza w tym, w tym roku, no w tym roku, w tamtym, w tamtym roku była naprawdę bardzo dobra, nie powiem, że nie. Więc myślę, że tutaj pszenica też będzie w przyszłym, w tym roku będzie bardzo dobra. No mamy teraz, to jest jedenasty odcinek, myślę, że tak do dwudziestu spokojnie powinienem dobić, znaczy się przed farmingiem siedemnastym to na pewno nie. Chyba do piętnastu dobijemy przed farmingiem siedemnastką. A czy więcej dobijemy, to nie wiem. No bo tak, jeszcze pięć dni zostało od dzisiaj. Piątek, sobota, niedziela, wtorek. To cztery, nie. Piątek, sobota, niedziela, poniedziałek, wtorek. No to pięć. pięć dni jeszcze zostało do farminga siedemnastki. No to jeszcze pięć odcinków się ukaże zapewne. Możliwe, że w niedzielę będą dwa odcinki do sprawdzania map z tego. I z polskiej wsi. Jak wyjdzie siedemnastka, to po jakimś miesiącu czasie będą, będą wtedy się odcinki się pojawiały z siedemnastki i z piętnastki pewnie. No, z tej serii, bo żeby ją dokończyć. Nie wiem, zobaczę jeszcze, jak to będzie. No to jeszcze na jeden przejazd chyba tego nie wezmę. Nie wiem, zobaczymy. Ale raczej nie, po, chyba nie. Chyba tak nie pyknie, że na raz to wezmę. Hop, dźwigniemy sobie, nawrócimy.
No i gitara. Tutaj, żeby się teraz w tym błocie nie zakopać i to dojdziemy do końca i zajedziemy na farmę i będzie tyle. Tak mi się wydaje, więc przepraszam, że taki krótszy dzisiaj odcinek, ale z rana to nagrywam i do szkoły muszę iść. Jeszcze muszę coś zjeść, zrobić sobie jedzenie, spakować się, no i do szkoły w buta, niestety. Ale dzisiaj krócej niż wczoraj, tylko do czternastej czterdzieści pięć, o ile się nie mylę, albo do trzynastej pięćdziesiąt. Jeszcze nie wiem dokładnie, do której mam dzisiaj, ale wiecie, na dziewiątą czterdzieści to jednak jest co innego niż na ósmą iść. Dobra, lecimy sobie. <clears throat> Więc co, ludziska, ja wam, ja się z wami już będę pomalutku żegnał, tak myślę. Jeżeli odcinek wam się spodobał, to nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji, jeżeli nie subskrybujecie mojego kanału. Łapkę w górę naprawdę zostawcie, wierzę, że wam się uda. No i my się widzimy już w kolejnym odcinku, więc do następnego, no i na razie, cześć, pompa, siemaneczko i piona ludziska.